Dlatego wyrażam taką nadzieję, jednocześnie jakby troszkę wątpliwość, że no chciałem bardzo taki osobisty swój głos przedstawić na temat ten, który jest tym kluczowym dla naszych rozważań. Oczywiście przede wszystkim powiem tak i to od razu chciałbym silnie podkreślić, że dla antropologa nie ma bezsensu. Zawsze jest sens w tym wszystkim, nawet w bezsensie, tak jakby nawiązując do tego, co pan dziekan powiedział. Tylko jest podstawowa trudność dzisiaj, tak mi się wydaje, ustanowienia tego sensu, poszukania na troszkę innym poziomie i troszkę w inny sposób, niż te sensy podpowiada nam dzisiejsza kultura. I chciałem się z Państwem podzielić właśnie takim pomysłem, który jest dopiero w fazie tak naprawdę budowania się, kształtowania, który sobie nazwałem nomadologią pretekstową, który to pomysł, projekt, dzisiaj się bardzo tak modnie mówi, jest bardzo osobiste, jest pewną zachętą do innego rodzaju refleksji nad światem, w którym żyjemy, niż, nawet nie powiedziałbym refleksja, niż po prostu ten niekończący się strumień informacji i bodźców, które nas zachęcają do postrzegania świata, doświadczenia świata w sposób taki bardzo mgławicowy. Ja bym zachęcał do czegoś zupełnie innego. A bierze się to z takiego zadziwienia i jednocześnie pewności, że wszystkie nauki dzisiaj humanistyczne, a moja macierzysta dyscyplina wiedzy, którą jest antropologia kultury zwłaszcza, mają wielki problem z tym dzisiejszym światem, z takim światem, który jest mgławicowy, gdzie wszystko polega na tym, że mamy się zmieniać i wszystko się zmienia. Ciągle musimy się przystosować do zmieniających się warunków, w swoisty sposób również wędrować, oczywiście w cudzysłowie wędrować po wartościach, koczować w prowizoriach, zakorzenienie, ale także Świat dzisiejszy promuje zdolność do takich nieustannych metamorfoz, zarówno w sferze materialnej, co jest oczywiste, mamy ciągle kupować nowe rzeczy i mamy być ciągle na bieżąco, ale co ważniejsze, w sferze symbolicznej, która z tą materialną oczywiście się ściśle wiąże. A więc mówimy dzisiaj o umykającym świecie, jak to Gidel w swojej książce ujmuje. Mówimy o płaskim świecie, jak mówią zwolennicy globalizacji w rodzaju Friedmana, który mówi, że to bardzo fajnie, że tak właśnie jest, że możemy robić ze sobą wszyscy interesy, a zadbamy również o swoją lokalność. Jednym słowem, żyjemy dzisiaj w świecie neoliberalnym, który zdominował absolutnie cały świat, zdominował model życia, dotarł już właściwie wszędzie, chciany czy niechciany. Oddziałuje na naszą osobową intymność, model życia, stawia też potężne wyzwania przed ich poznawczym ogarnięciem. Nie będzie przesadą powiedzenie, że żyjemy dzisiaj w hotelu nomadów, by posłużyć się tytułem przepięknej, moim zdaniem, książki Cesar Notebooma. Tym samym, chcąc tego czy nie, stajemy się rodzajem podróżników, którzy wędrując są zmuszeni czynić pośpieszne obserwacje, zapisywać je i ciągle zestawiać z innymi afektami codzienności. Nomada się przemieszcza, a wraz z nim to wszystko, co ze sobą zabiera w formie poznawczego doświadczenia. Co jednak ważne, w świecie, w którym popularną formą samookreślenia się staje bycie podróżnikiem, kolekcjonowanie i prezentacja wrażeń, nomada, o którego mi chodzi, jest postacią wbrew pozorom niewidoczną w publicznej przestrzeni. Wędruje osobno, przemieszcza się według sobie tylko znanej logiki i nie rozpowiada wszem i wobec, jakich to dziwów doświadczył. Nomadyzm, o jaki mi chodzi, wcale nie jest radosny, ale wiąże się często ze smutkiem odkrywania pokładów cierpienia, jakie niesie kultura, jakie niesie, powiedziałbym, pamięć. Bo cokolwiek by powiedzieć definicyjnie o dzisiejszym świecie, to na pewno tej kulturze, w której żyjemy, brakuje prawdziwej pamięci. Pamięci takiej, która wiąże się z cierpieniem, a nie z miejscami pamięci, nie z rekonstrukcjami, nie z radosnym obchodzeniem tego, co było onegdaj.
Ten nomada, który mnie interesuje i którym chciałbym być, nie musi ruszać się z miejsca w sensie fizycznym, jako że świat tak naprawdę płynie dzisiaj wokół nas, sprawiając, że nawet najbardziej lokalna egzystencja jest byciem w oku cyklonu. Powiedziałbym nawet za świetnym pisarzem Jonathanem Franzenem, iż nawet jeśli zostaniemy w domu, to i tak technologia znajdzie sposób, aby nie odstępować nas ani na krok, oferując ferie słowo obrazów świata w ruchu. Dzisiaj podróżowanie bywa po prostu ucieczką z technologicznego raju. No, może nie do końca. Po to, aby rzekomo doświadczyć bezpośrednio w sposób niezapośredniczony jakiejś mitycznej autentyczności świata zatrzymanego w kadrze, a w istocie będącego wyłącznie funkcją naszej wyobraźni. Na tym moim zdaniem się nasze marzenia turystyczne i marzenia tak zwanych, jak chciałbym ich nazywać, podróżników dzisiejszych do tego się sprowadzają. Jak pisze Nooteboom, cyklonem jest świat, a okiem to, czym podróżnik na ten świat patrzy. Z meteorologii wiemy, że w oku cyklonu jest cicho, może nawet równie cicho jak w klasztornej celi. Ten, kto nauczy się patrzeć tym okiem, nauczy się też być może oddzielać rzeczy istotne od nieistotnych, choćby poprzez dostrzeganie, w czym sprawy i ludzie się różnią, a w czym są tacy sami. No to jest, proszę Państwa, dla mnie właśnie ten program takiej nomadycznej antropologii, czy nomadycznego spojrzenia na świat, który w istocie sprowadza się do kwestii etycznych, kwestii również wiążących się z nowocześnie rozumianym kosmopolityzmem, w tym podstawowym takim greckim sensie, że w ostateczności kultura to człowiek. Podróżowanie wnika z reguły z tęsknoty za różnicą, jest ucieczką od tożsamości, ale bywa jedynie potwierdzeniem, że tkwimy w miejscu, jakbyśmy nigdy nie opuszczali domu. Stąd zarówno podróżowanie, jak i pozostanie u siebie są analogicznymi strategiami ucieczki. Jedni wybierają ruch, drudzy złudną ciszę odpoczywającego nomady. Taki jest moim zdaniem paradoks dzisiejszej antropologii i nie tylko. I stąd biorą się te wszystkie, ale to nie mam czasu bliżej o tym mówić. Stąd biorą się te wszystkie przedziwne niekiedy pomysły, w jaki sposób wpisać tradycyjnie rozumianą antropologię, tradycyjnie rozumiane poznawanie innych kultur w ten świat, który zupełnie tych kryteriów niegdysiejszych nie spełnia. I teraz dalej idąc, wzrastające powodzenie samego pojęcia nomadyczności warte jest chwili refleksji. Każdy antropolog wie świetnie, czym były i są ludy nomadyczne, a więc owi wędrowcy plemienni tworzący odrębną formę życia nieosiadłego. Dzisiaj nomadyzm jest pojęciem bardzo eklektycznym. W jednym znaczeniu kojarzone bywa z wędrówką drogą skojarzeń przez różne teksty kulturowe, co nawet bywa nazywane zwrotem nomadycznym w humanistyce. W znaczeniu drugim nomadyzm identyfikuje się z dzisiejszym stylem życia i jako neonomadyzm czy nowy nomadyzm odnosi się do jednostek i społeczności funkcjonujących albo w przestrzeni wirtualnej, albo nieustannie przemieszczających się w przestrzeni fizycznej i czyniących z własnej nieosiadłej ruchliwości wartość naczelną. Owa globalna mobilność, opisana teoretycznie i zbadana empirycznie w najbardziej dogłębny sposób przez jednego z antropologów, Antoniego D'Andrea, widziana jest jako coś więcej niż fizyczna zmiana miejsca, gdyż stanowi komponent podmiotowych strategii ekonomicznych, a także element, przynajmniej jak się ludziom wydaje, że oni podmiotowo decydują o tym, jak ekonomicznie sobie radzą, ale to jest odrębna kwestia, a także element określania właśnie tożsamości i budowania subiektywności, określanej mianem swoistej autometamorfozy. To w tym kontekście przywołuje się model nomadyzmu pasterskiego jako analityczne narzędzie służące przedstawianiu dzisiejszej hipermobilności opartej na trzech hasłach naczelnych: sieć, diaspora, kosmopolityzm. Te z kolei w sposób bezpośredni kierują nas ku idei nomadologii, której tak naprawdę twórcami w takiej dojrzałej postaci, jako pewnej teorii poznania i sposobu bycia w świecie jednocześnie są Gilles Deleuze i Felix Guattari. Ja pominę jednak, mając tylko 20 minut, to co właśnie obaj ci badacze Na temat nomadyczności mówią, bo to rzeczywiście zajęłoby przynajmniej godzinę, tak, żeby to przedstawić w sposób porządny i taki jasny jednocześnie dla Państwa. W każdym razie chciałem tylko powiedzieć, że ta idea, która jest niezwykle rozbudowana i odwołująca się do bardzo różnych tradycji filozoficznych, ale również jak najbardziej zakotwiczona empirycznie, opiera się przede wszystkim na tej podstawowej idei, że nauki istniejące dzisiaj, znaczy w czasach, kiedy Guattari i Deleuze pisali ten tekst, do którego się odwołuję, książkę, wielką książkę, nie w sensie tylko objętości, ale również wagi tej książki, ciągle nie przetłumaczone na język polski. Więc chodziło o to, że oni sprzeciwiali się tak zwanym naukom osiadłym. Naukom takim jak socjologia, antropologia, politologia, które bardzo tak sobie zazdrośnie swoje przedmioty badań określają i jednocześnie jakby unieruchamiają nas wszystkich, żyjących ludzi, niepokoje, to wszystko, co skądinąd świetnie oddają właśnie media, że świat jest zmienny, że świat polega na plotce, na nieustannym takim procesie, że co dzisiaj jest wartością, jutro staje się stekiem bzdur. Kto dzisiaj jest na piedestale, jutro może być zupełnie gdzie indziej. I oni namawiają po prostu do takiego bardzo metodologicznie i teoretycznie przemyślanego namysłu nad kondycją właśnie nomadyczną tego świata. I oni mówią, że nauki królewskie, oni tak to nazywają, nie potrafią tego zrobić, bo są sformalizowane, tworzą modele poznawcze polegające tak naprawdę na reprodukowaniu, a nauki nomadyczne, których tak naprawdę nie ma przecież dzisiaj, to jest tylko postulat, są Takie, których żywotność i sens opiera się na kroczeniu, na eksploatowaniu w trakcie wędrówki, natrafianiu na problemy, cieszeniu się heterogenicznością. Nie mają te nauki żadnych ambicji prawodawczych, w sensie na przykład Zygmunta Baumana, więc nie prawodawcy, nie ci, którzy orzekają, że tak powinien ład społeczny wyglądać i tak dalej. A więc nauki, jak mówi Deleuze i Guattari, niedespotyczne. Ta koncepcja bardzo szybko spotkała się z żywym zainteresowaniem antropologów, zarówno krytycznym głównie, jak i też takim akceptującym. I tak na przykład George Marcus, jeden z takich głównych autorytetów dzisiaj w antropologii, zauważył, że mimo wysokiej abstrakcyjności nomadologia chwyta i świetnie antycypuje wiele cech sytuacji społeczno-kulturowej współczesnego świata, z którymi starają się zmierzyć na swój sposób antropolodzy. Dialog między antropologią nomadyzmu a filozofią nomadologii został nawiązany, dostarczając podstaw pojęciowych do badań kulturowej właśnie hipermobilności, zmuszającej podmioty ludzkie do rewizji form analizy tożsamościowej i nowego określania własnej subiektywności, znanego pod wspomnianym wcześniej terminem neonomadyzmu. Równolegle pojawiła się krytyka nowotetycznych ambicji ujęcia nomologicznego, nomadologicznego, słabo uwzględniającego empiryczne realia zróżnicowanych form nomadyzmu jako formy życia zbiorowego. I tak wskazuje się, że neonomadyzm współczesności, ten taki neonomadyzm klasy średniej i wyższej społeczeństw zachodnich, widziany z perspektywy Deleuze'a, należy postrzegać jako heurystyczne narzędzie służące opisywaniu, szacowaniu i interpretacji różnych podkategorii kulturowej takiej dzisiejszej hipermobilności, a w ramach tego trzeba uwzględnić takie zjawiska jak nie tylko to, co się robią, jak mówiąc krótko, Angole w Krakowie, to, co robią Angole na rozmaitych wyspach w ciepłych rejonach Europy czy świata, ale również takie zjawiska jak wysiedlenie, marginalizacja, deterioryzacja, metamorfoza i wiele innych zjawisk, które skądinąd są badane przez antropologów. I teraz, proszę Państwa, Jak zatem można być takim antropologiem nomadycznym czy humanistą nomadycznym w dzisiejszych czasach? No, jednak musi to być postawa w jakiś sposób zdyscyplinowana. Ja widzę trzy takie sposoby dyscyplinowania wyobraźni, dyscyplinowania opowieści o świecie z punktu widzenia badacza nomady, jednocześnie silnie podkreślające, że opowieść jest dzisiaj czymś deficytowym. W obliczu tego, co się skądinąd dzieje w dzisiejszej nauce, tej nauce tak neoliberalnie postrzeganej, gdzie naprawdę 89% środków idzie na neuronauki, które mają nam powiedzieć, że my nie mamy wolnej woli, że my tak naprawdę jesteśmy tylko podporządkowani temu, co mówi nam nasz mózg. Jedyną odpowiedzią na ten wariant myślenia o nauce, o przyszłości, który wiąże się oczywiście też z określonym sposobem manipulacji nami, nadzieją na manipulację ludzkimi umysłami, czyli mózgami. Jedyną odpowiedzią humanistyki jest właśnie tworzenie, moim zdaniem, opowieści, zwłaszcza takich, które sięgają do przeszłości, które polegają na pamiętaniu, które polegają na nieustannym przypominaniu rzeczy, które dzisiaj w tym kalejdoskopowym, w tej kalejdoskopowej ferii takich sezonowych wartości umykają i które uczą nas wszystkich bycia w teraźniejszości, natomiast nie uczą nas tego oddechu historii, oddechu przeszłości. W związku z tym ta postawa nomadyczna, o którą mi chodzi, polegałaby na dwóch rzeczach. Najpierw trzeba przyjrzeć oczywiście własnemu statusowi jako podmiotu poznawczego, jako uczeń Jerzego Kmity, nie mogę tego inaczej oczywiście ująć. A więc, mówiąc bardziej po ludzku, wejrzeć w swój stan umysłu. W klasycznej koncepcji poznania antropologicznego nomadami zawsze byli jacyś inni, a badacz mógł do nich dołączyć na jakiś czas, zawsze jednak z pewnością, że powróci do siebie, jego żywiołem jest bowiem myśl osiadła i wiedza zinstytucjonalizowana. Ile mam jeszcze czasu?
Tak? Dobrze. Radykalne zerwanie z podobnym sposobem myślenia, jakiego antropologia doświadczyła chyba w najostrzejszej formie, każe zrewidować ową wygodną królewskość, żeby się odwołać do Deleuze'a, dyscypliny. Zmieniające się dzisiaj praktyki terenowe, metody badawcze i orientacje teoretyczne skutkują także zmieniającymi się formułami pisania jako interpretacyjnego raportu z doświadczenia świata w nomadycznej ruletce wędrujących wartości i zmiennego symbolicznego kształtu świata. Propozycje zawarte na przykład w książce, która się nie tak dawno ukazała, Serendipity in Anthropological Research, są próbą pokazania, jaki kształt może taki zwrot nomadyczny w odniesieniu do praktyk antropologicznych mieć i czym różni się od skądinąd bardzo znanych, dyskutowanych, współbieżnych tradycji, ale jednak odmiennych, jak na przykład podmiotowość nomadyczna Rosi Braidotti, nomadologia wspomnianego Deleuze'a i Guattariego, flaneryzm Waltera Benjamina, a żeby sięgnąć jeszcze dalej, przecież podobne idee znajdziemy w pojęciu profesjonalnego obcego Georga Simmla. Dzisiaj też mówi się w tym kontekście o świadomości turysty, jako John Urry i tak dalej. No więc to jest pewien sposób, który antropologowie podpowiadają. I on się opiera na tym, co ja chciałbym bardzo silnie tutaj podkreślić i przechwycić jednocześnie. Mianowicie ta antropologia nomadyzmu, czy w ogóle poznanie o takim właśnie charakterze, jest oparte na rozumieniach abdukcyjnych, w takim sensie, jaki nadał im Charles Peirce. Abdukcja, jako proces wyprowadzania szerszych wniosków ze świadectw empirycznych, jest procesem twórczym, ale poddającym się racjonalnej ocenie. Rozumowanie abdukcyjne polega na tym, że dla pewnego zbioru faktów tworzy się ich najbardziej prawdopodobne wyjaśnienia. O ile dedukcja jest procesem wyprowadzania wniosków z tego, co już wiadome, o tyle abdukcja działa przeciwnie niż dedukcja, pozwalając wyprowadzać warunek wstępny A występuje w regule A pociąga B z wniosku B. Inaczej mówiąc, abdukcja jest procesem wyjaśniania tego, co jest już nam skądinąd wiadome.
U Arystotelesa abdukcja oznaczała na przykład domyślny wynik w formie sylogizmu. U Peirce'a jest raczej rozumowaniem służącym formułowaniu najbardziej wiarygodnych hipotez i wyjaśnień. Wydaje mi się, że humanistyka niczym innym, jakkolwiek by się nie obudowywała teoretycznie, jest niczym innym, jak właśnie takim rozumowaniem abdukcyjnym, a antropologia z pewnością. Jednak w antropologii tej, nazwijmy to nomadycznej, która jest oparta na wędrówce, miała być oparta na wędrówce, intuicyjnych skojarzeniach wspomaganych, ta abdukcja musi być wspomagana jedną jeszcze dodatkową ideą, jaką jest idea kontekstu przypadkowych odkryć, to co nazywa się serendipity. A więc odkrycie, jakich badacz kultury dokonuje, zajmując się skądinąd innymi zupełnie w punkcie wyjścia kwestiami. Serendipity oznacza dokonanie odkrycia przez przypadek albo zdolność dokonywania szczęśliwych i nieoczekiwanych odkryć przez przypadek. Twórcą tego terminu jest angielski pisarz Horace Walpole, jeszcze w XVIII wieku, który stworzył ten neologizm, a oparł go na historii opisanej w starej perskiej bajce Trzej książęta z wyspy Serendip, w której tytułowi bohaterowie dokonywali permanentnych odkryć rzeczy, których nie szukali. Serendip jest starożytną nazwą, określeniem wyspy Ceylon, obecnie Sri Lanki, a nazwa ta pochodzi z sanskryckiego terminu, który oznaczał wyspę lwów. Te antropologicznie pomyślane wędrówki, przy okazji których dochodzi do przypadkowych odkryć, polegają na opisie i rozumieniu skierowanym ku umykającemu horyzontowi wiedzy, które są jednocześnie nawoływaniem do rewizji współczesnych trendów myślowych i praktyk samej antropologii. Idea ta może realizować się w formie literackich zapisów doświadczenia, ma też swój aspekt interakcyjny, będący efektem konkretnych działań wynikających z nomadycznego statusu poznającego podmiotu. Można wskazać na takie trzy cechy symptomatyczne nomadyzmu. Unikanie absolutystycznie pomyślanych odniesień paradygmatycznych, przemieszczanie się z jednego kontekstu dyscyplinarnego do innego, rozmywanie granic formalnej i rzekomej ich autonomii oraz uprawianie odmiennych poletek, powiedzmy, poznawania świata wokół. No i trzecia jeszcze, tą, którą chciałbym dodać, cecha takiego nomadycznego poznawania, polegającego tak naprawdę rzeczywiście na przemieszczaniu się po różnych rodzajach danych, po różnych rodzajach świadectw empirycznych, nie różnicowania, czy mamy tutaj do czynienia z literacką kreacją, czy z jakimś dokumentem, czy ze świadectwem pamiętających informatorów. W tej nomadycznej, skierowanej ku pamięci pewnych rzeczy koncepcji, to oczywiście są tak zwane źródła równie istotne, ale żeby ta nomadyczność mogła mieć taki twórczy charakter, wydaje mi się, że jest jeszcze jedno potrzebne pojęcie, mianowicie pojęcie pretekstu. Pretekstu, które to pojęcie pretekstu jest rozumiane bardzo różnie. Mianowicie wyraz ten jest powszechnie używany, ale nagminnie mylone są dwa jego znaczenia, co powoduje poważne nieporozumienia. Pretekst znaczy bowiem albo po pierwsze zmyślony, błahy powód ukrywający prawdziwe i istotne przyczyny lub cele jakiegoś działania, albo po drugie wywołana jakimś zdarzeniem okazja do wypowiedzenia się. Tylko wyrażenie pod pretekstem jest jednoznacznie rozumiane jako podanie zmyślonego powodu i w tym przypadku nie potrzeba już dodawać przymiotnika fałszywy czy kłamliwy. To rozumienie pretekstu, które mnie interesuje, któremu poświęcam ostatnio całą swoją właściwie aktywność, bo uważam, że ma w sobie swój potencjał. To pojęcie pretekstu odnosi się do tego drugiego rozumienia pretekstu, którym w szczególności może być jakiś tekst, zdarzenie, obserwacja, badanie czy intuicja kierujące mnie samego dalej w nomadyczną podróż przez historię, teraźniejszość i możliwą przyszłość wybranego fragmentu świata w ruchu. I proszę Państwa, no właśnie staram się taki rodzaj antropologii uprawiać, o której mam nadzieję będę mógł powiedzieć już na naszym spotkaniu.